Dzień dobry widzowie, z tej strony AGROrolnik, a to kolejny odcinek z serii Po Sąsiedzku, to już trzeci odcinek na mo... nie, no, no drugi odcinek, ale trzeci z tej serii. Jest dzisiaj ze mną mój sąsiad Alan.
Witam serdecznie.
A my co widzowie, dzisiaj drugiego lipca e, mamy już wykoszone u nas. Jeśli chodzi o e, żniwa w lato, mamy wszystko skoszone, mam teraz tylko soję. E, my dzisiaj co? Zaczynamy, wsiadamy do trzy P K, jedziemy od razu bez zastanowienia.
Muszę ciszy dźwięki trochę.
Kosić łąkę. <clears throat> Zostawcie łapkę i suba i łapkę w górę. Zapraszam do kanału mojego sąsiada. Link będzie w opisie. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie, więc nie powiem, ale powiedzcie, jeśli te co osoby, co mają ferie, to odezwijcie się. O, już włączyło się. Jak tam ferie wam mijają, a ci co będą mieć ferie, to napiszcie, czy w ogóle macie jakieś plany. I współczuję osobom, które już wróciły do szkoły. No, co ja wam powiem. Tak naprawdę dzisiaj to będziemy bardziej kończyć orkę, bo tam y, ciągnik na polu zostawiłem. Y, tam przygotowane do orki. Bo tam już większość to jest zorane. Tam jest tak jakby trochę na odcinek przygotowane. Okej. No, co sąsiad dzisiaj ty robisz?
Jadę po słomę.
Uhu. Czyli widzicie, u sąsiada oporowe prasowanie. O kurde, tu widzowie coś się nie zasiało chyba trawy. No więc u sąsiada oporowo e, prasowanko. Sąsiedzie, czy ty coś... O Jezu. Widzowie, nic nie widzieliście. Czy ty, sąsiedzie, coś zostawiasz sobie na odcinek z prasowania?
No tam zostaje, jak ja przecież nie mam łąki. Nic.
Ale nie no, w sensie, czy jakieś jedno pole zostawisz, czy wszystko prasujesz, co?
Jak ja mam tylko jedno pole już w tym sezonie słomy.
Ej, jo, zapomniałem. Dobra, przepraszam.
Na, na razie mam jedno, ale będzie jeszcze po do prasowania.
No, a, no to... Najwyżej, że tak. No my... Nie wiem, widzowie, u nas mamy dwa pola. Więc też pomyślimy. Bo ogólnie nie jestem pewien, ale nie wiem, czy my w następnym odcinku nie będziemy się widzieć już na sierpniu. Nie wiem, jak sąsiad tam, sąsiadowi pasuje.
Mówię, że będzie, będziemy się w jedno sierpniu już.
Bo nie wiem, ja, a jak skoszę trawę, to szczerze mówiąc to... No ogólnie jeszcze jeden odcinek możemy zrobić na lipcu. Tak, żebym już skończył sobie dokładnie tu trawę robić. Na odcinku twoim bym zrobił sobie do końca. No tak, no to już mówię, no to, to już można...
Nie wiem.
Tu dzwonił. To już można przewijać na sierpień.
<clears throat> Kurde, jak ona długo wywala tą belkę.
No.
Mój Boże.
Tu sąsiad.
Belka się prawie obaliła.
Dobra. Czekajcie, widzowie. O, dobra. A w ogóle właśnie, dla osób spostrzegawczych. Mamy, mam nowe shadery, te, oświetlenie nowe i ogólnie. Po pierwsze, czy zauważyliście, że mam nowe shadery? To po pierwsze, a po drugie, czy wam się podobają te, te nie shadery, oświetlenie. Czy wam się podoba? Bo ogólnie tamte, co wcześniej miałem, były naprawdę, naprawdę ciemne. Jeszcze Reshade jakoś się rozjaśniał trochę. Ale tak one były strasznie ciemne i bez Reshade'a tak ciężko się grało trochę. A tu to mam bez Reshade'a z Reshade'em. Reshade, oczywiście widzę, Reshade zawsze coś tam robi. Jeśli chodzi o... Jezu, robi mi jaka nie. Zawsze jakoś to lepiej wygląda z Reshade'em. O ja, tak, masz, macie rację, masz, masz rację, dobra.
Jeszcze nie wiem kiedy, ale tu moją osiemdziesiątkę będę pewnie jeszcze remontował, ale nie wiem kiedy.
No słuchaj, weź chociaż dziesięć odcinków, to nie porób.
No mówię, nie wiem kiedy, chyba to nie mówię przecież.
Jezu, dobra, dobra, ma widzowie, trochę sobie wykręciliśmy soi. No, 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 no. No i ogólnie jeśli chodzi o F S dwadzieścia pięć. Jezu. Ogólnie jeśli wyjdzie jakakolwiek polska mapa, to nie wiem jak sąsiad, czy sąsiad też jest do tego skro-, sko-, skłonny, ale ja będę tworzył polską serię.
Halo. Słucham?
<clears throat> Ja nie wiem. No, samemu mi się pewnie będzie chciało raczej, ale no, może i to się pójść.
Dobra, gdzie jesteś?
Ale nie, w sensie chodzi, czy tam ze mną być jakąś serię polską.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, no. Zobaczymy, nie wiem, bo samemu mi się pewnie ci sąsiad nie chce za bardzo brać.
Co ty robisz na koniu?
Więc wolę.
Choć jak mówię, to jeszcze zanim y, tam jakoś mapa Polanki czy czegoś tak wyjść, więc to jeszcze... Ale tak to ogólnie na razie widzę, czekanie, czekanie jest.
Szczerze mówiąc, każdy czeka na szpakowo, na szpakowo, a ja tak za bardzo nie czekam na szpakowo. Bo człowiek się w wersji dwójce dosyć na niej nagrał i tak jakoś... Nie wiem jak ty, sąsiad, ale mi się to aż tak odechciało nagrać.
Mi razie to się nie chce gadać.
Ja to czekam... O. Ja czekam... Ja dalej będę czekam na jakąś nową mapę. Pięknie, widzowie.
Nie no, ale dobrze, zostaniemy na listu, będę, bo wiem, co będę robił na, na odcinku. A i tak pewnie tego nie zrobię, bo nie będę miał jednej rzeczy. Przecież zapomniałem.
No chyba sąsiad wiem, o co ci chodzi.
No.
Nie jestem pewien sąsiad, ale chyba wiem, o co ci chodzi.
Tak to ja nie będę miał przecież.
No właśnie o tym mówię. Ale sąsiad, na twój odcinek chyba będzie sześćdziesiąt trzy pek będzie wolny, więc jak będziesz chciał, to sobie możesz pożyczyć ode mnie trzy peka.
No.
No. Nie no kurde, już ko kończymy kosić i jest ósma minuta dopiero. <gasps> O Jezu, widzowie, to ja dzisiaj może jeszcze przewrócanko zacznę robić.
Nie wiem, jak ci dobrze pójdzie, albo że zrobisz te... Dałeś na kosę.
Ty no, jakby, sąsiad, patrz, tak patrząc na to, to tak. Ja już właśnie dookoła ten ostatni raz przejazd robię, ja już mam kosz, koniec tych. Doliczę tam, nie wiem, to jest dziesięć minut, dwanaście zajmie ta orka, może tam piętnaście. A ja chcę co najmniej pół godziny filmik zrobić.
No.
No i w tym właśnie momencie skosi-, skończyłem kosić.
<clears throat> Ja w sobie specjalistą, to nie wiem, może spadł pole talerzować.
Bo sąsiad, ty masz dwa pola, tak? Łącznie, w sensie... Teraz to kosiłeś. Nie, trzy.
Na sieczkę tak, tylko dwa.
Nie, trzy w sensie, chodzi mi ogólnie, że...
A tak to trzy, no.
O, czekajcie widzowie, my się tak otepniemy. O! To jak mówię, to już większość jest zrobione. O, dobra.
No co?
Pięknie to.
Dobra, już nie, kom nie kombinuj już, dobra. Dobra, już nie kombinuj, bo ja ocenię się.
No, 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 no. No.
Kurwa, idź.
<coughs> Jezu.
No i mi też prasowanie zeszło szybko, już zostały mi niecałe trzy przejazdy.
No tu, tutaj to widzowie słoja będzie, więc tutaj orka to jest wręcz wskazana.
No to bym się orkę zrobić na takim trochę dość krzywym polu.
W sumie tak, które, bo to masz wszystkie pola krzywe. <laughs>
No czterdzieści. Ja mówiłem, na którym będę siał projekt.
Pięknie, dobra. Or, te bez tam tutaj dużej orki nie ma, to trójko się jakoś robi. No. Nie wiem, ogólnie kiedy zaczynamy tą serię, kiedy ja wstawię pierwszy odcinek, nie wiem czy jutro przypadkiem już nie...
No nie wiem, ile ty masz jeszcze z rodzinnego, chłopie. I tu będę musiał wstawić jeszcze z rodzinnego, bo miałeś do piątku nagrane.
Ale no jakbym jutro wstawił, to byś na piątek musiał wstawić, to chyba... Ty...
Wiesz, nie, ale by było lepiej nawet, żebym w sobotę zostawić, co nie, bo w sobotę ma więcej czasu. A w piątek to już nie wiadomo, o której zagram też znowu.
No... Ale w piątek lepiej.
No mówię, no jak już jakbyś chciał zastawić, no to nie wiem, o której się widzowie będą mogli spodziewać odcinka.
No na pewno przed dwudziestą.
No nie wiem, no zobaczymy, no ale no mam nadzieję, że tak.
Żebyś odcinka o dwudziestej drugiej nie wstawił, co nie, bo to...
No to dlatego właśnie mówię, żeby mi było wygodniej w sobotę, co nie?
No ale właśnie mi bardziej by na jutro, bo już tę rodzinę chciałbym trochę tak... Jakby to powiedzieć, chcę trochę odsadnąć od rodzinnego. Jeśli chodzi o wstawianie i bym po sąsiedzku wstawił i...
No nie wiem, to też. No ja sprasowałem sobie.
No pięknie. My mamy tak, no. Ty, jest cztery minuty oram. Nie, czy tam niecałe cztery. Ile ci to... Jezu. Coś widziałem.
Ja tam byłem jak nie.
A właśnie, widzowie, ogólnie dało chyba nam łącznie tam około szesnastu, a nie, siedemnastu chyba ton dało nam pszenicy. Więc no ładnie, moim zdaniem ładnie sypnęło, jeśli chodzi o tą sprawę.
Fajnie, bo mam w dwóch ciągnikach fajny skręt mam. Najmocniejszy skręt to jest chyba w osiemdziesiątce, więc...
No ty wiesz, no ty, ty masz za to dwa odcinki bez napędu, ja mam jeden z napędem. O Jezu. To też dlatego masz lepszy skręt, co nie? Żeby, szczerze mówiąc, żeby Zetor też nie miał napędu, co nie? To myślę, że jeśli chodzi o sam skręt, to bym miał tak samo jak u ciebie. Wiesz, o co chodzi.
No.
Dobra, widzowie, macie rację. O. Na, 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 na. I ogólnie, widzowie, jestem siebie dumny już. Drugi odcinek pod rząd nie używam przybliżania kamery. Jestem siebie dumny, widzowie. <laughs>
Tak pod rząd.
No bo dwa odcinki nagrywam przecież.
No, wczoraj mi pierwszy nagrywałem, no a dzisiaj mi drugi nagrywałem, więc tak pod rząd, to nie. <laughs>
W sensie mi chodzi dwa odcinki pod rząd, że ja nagrywałem dwa odcinki z Po Sąsiedzku i ja mam po dwa, dwa pod rząd.
A, a też nie
Nie, że dwa odcinki wstawiłem pod rząd. Jestem.
O, ciekawe są promocje.
To?
Nie, nieważne.
Czy ty weszłeś do mojego gospodarstwa?
Nie.
Pewno.
Ja wiem, ja mówiłem o czymś innym teraz.
Mhm. A, no jo, bo ogólnie nie wiem, czy Alan zauważyłeś, ale mamy sąsiada takiego tam. Kupił chyba niedawno ciągnik. Nie wiem czy...
A nie, nie zauważyłem.
Ja no. Ty wiesz, kiedy mam piętnaście, piętnastą minutę, co nie? I prawie kończę już orkę.
Kurde, no.
Już mam tu z dwa trzy przyjazdy max.
No to na odcinku nie chcę dużo robić, no ale no, tylko parę sobie to jedno pole przestauzować.
Więc kurde, no to jak sobie orkę, to nie wiem, albo sobie jadę poprzewracam.
No. <clears throat>
I teraz tak, muszę zobaczyć jedną rzecz szybko. Dobra, jest zajebiście.
Co, sąsiad?
A, nieważne. Tutaj ja dopatrzę sobie jedną rzecz w tym talerzu.
Mów.
Nie, no muszę tak ja tym ciągnikiem tamtym to ciężko gdzie ją ciągnąć.
pięćdziesiąt pięć power. <laughs>
pięćdziesiąt pięć właśnie będzie miała ciężko. Bo ma czterdzieści coś tam koni.
Da rady, sąsiad nie tak jeździły z tym. Dobra.
Jeżeli dobrze pójdzie, to może się będziemy mijali, ale wątpię.
Ty. szesnaście. Ty, bez kitu może się z dychem mi tu zajęło. Zobaczymy zaraz. No z dychy to mi zajmie. Idealnie będzie chyba. Poreczka, Urunio. No bo też widzowie, jakbym miał całe orać, to jest gdzieś z pół godziny orania. Tak mówię, wczoraj sobie usiadłem, trochę sobie pogarnąłem tego sobie właśnie, chodzi o oranie. Choć ja może widzowie jednak z prasowaniem pojadę, to żebym miał na kolejne odcinki, już bym miał co robić, bo bym ogarniał sobie te. Hmm. Czekaj, to sąsiad, czekaj, to ty chcesz, ty chcesz co robić? W odcinku.
W odcinku. O, nie będę, nie będę spoilerował.
A, no ja zapomniałem, przepraszam.
Do odcinku, bo to powiem na, na odcinku i do mnie na odcinek już nikt nie przyjdzie.
No czy ja wiem. Zobaczyć twój sprzęt. Co tam się dzieje.
Nie są rzeczy, co mi nie ma specjalnej.
Ja mam tyle fajnie, że ja mam dwa pola proste, takie, jeśli chodzi o prasowanie. Dobra. Ruszamy widzowie. Idziemy na gospodarstwo.
Właśnie sobie przejąłem na pole trzydzieści osiem.
Tak, to sobie będziemy się widzieć, bo właśnie tą drogę jadę.
Teraz bo tak się opuszczam, bo się będę jechał. Tak stąd.
Bo czy byś na trzydziestce robił, to byśmy byli koło siebie. Ale no, że tu robisz, to nie będę cię widział. O, ale widzowie. Sąsiad osiemdziesiąt power. Potem nie, nie zagotuj jej.
Dlaczego mamy niby zagotować? No ale takie też się robi, okej.
No. Słomy trochę więcej będzie, to nawet lepiej, to się na kolejny sezon będzie miała mniej. Bo ogólnie y, dla, dla niewtajemniczonych ogólnie będę robił. Y, teraz chcę, może od sierpnia, może od października, sąsiad, weź się, wyjdź i wejdź, bo mnie na drodze właśnie zadyszki dostajesz. O, znikło. O Jezu. Sztuczka, pra-, sztuczka była prawie. No tylko właśnie to, dobra, jakoś, dobra, na razie tutaj postawimy. Otwieramy garażur. Ty, to w sumie sąsiad mogliśmy jed-, mogłeś jednak sobie zostawić prasowanie na odcinek.
No, dobrze, dobrze, teraz powiedziałeś, jak pracowałem.
No właśnie, tak, bo nie, bo myślałem, że... Bo myślałem, że wiesz, mi to zejdzie pewnie z...
A to mi daje powiem wam tylko, że nie będziecie mieli nie pracowania, ale no.
No trudno, no to, to, to jak nie teraz, to się z owcem możesz nagrać.
Bo ja na pewno nagram.
Może, nie wiem, bo później za dużo odcinków będzie z prasowania.
Ale nie no, to tak to na sto procent nagram, to bez pracowania. Mówię to od razu.
Skręcamy. Tylko kurde, ktoś chyba nie zaniedbał ziemię, to chwasty jakie rosną, mój Boziu. Sąsiad, widziałeś? To jakiś tu chyba twój sąsiad, bo to, to, to pole koło ciebie prawie, że. Tu marchewkę ktoś posia, posadził, posiał.
Czy się leży, czy się stoi, czy się leży, to się więcej się należy.
No, tak się kwestujesz, widzę.
No właśnie mówię, no mówiłem ci, że po prostu chwilę. Z, z pola chociaż, bo mam...
No, to
Mam dwudziestą drugą minutę odcinka, no to tak naprawdę to, to krótki odcinek był, a tak to sobie prasowanko porobię. Chociaż jedno pole sprasuję. Kurde, w sumie taka się dobra słoma zapowiadała, a tu dupa.
też mi tam w miarę dało, ale nie dużo. Nie liczyłem dokładnie, więc ile, więc nie powiem ci dokładnie. Jak będę zbierał, to ci powiem.
Tu widzę bez poprzeczniaka na dole. Jezu, pod górkę. <laughs> Widzę tylko stalerzowane pole.
Ale cię też widziałem. Ja cię widzę.
W końcu coś cię zauważyłem? <laughs> A nie widziałem cię.
Jaka poprawnie tu się włączy.
Już cię nie widzę.
Ja wjechałem przypadek za, za słomę wjechałem. Za stółkę. I teraz fajnie, bo sobie akurat jedno pole stażuję.
Już pod, wiesz, pod odcinek już masz szybciej, co nie?
I tak no tak, tak to mam już ja do uprawy, do orania mam jedno pole.
Tylko, wiesz, na przykład teraz już co nie możesz normalnie orkę robić.
A ty też powinieneś tam najpierw talerz, talerzować i robić orkę, co nie?
A wiesz, no po co? A wiesz, no, jak chcesz, to z talerzu i nie trzeba. Choć ja te...
Ale, ale ja nie będę robił na tym polu tej orki.
To bezorkowca zamawiasz? Sąsiad.
Bez orkowca kupię.
Kurde. Ty już wydajesz pieniądze na bezorkowca. <laughs> No to jak?
Nie.
No, czy kupujesz już jakiegoś bezorkowca tak szybko?
Nie, poza odcinkiem ci coś powiem.
Okej. No jest pod odcinkiem bezorkowca za wynajmie. <laughs> A, mój Boże. Tu. A, to ten marny przejazd to był. Przepraszam widzowie, ale tu sobie włączę G P S-a, bo ja tu nic nie widzę, czy tu słoma jest, czy nie.
Ty. Tak się zapowiada naprawdę fajnie, a już dopiero trzy belki jest. Są.
Ja mam chyba tam z pięć, sześć belek.
No w sumie nawet może lepiej. Tutaj trzeba uważać. Jak w ogóle z P H. P H pięknie. Dobra, tutaj trochę po polku przejdziemy, ale ch-, bo chcę cały przaśnik zebrać. O, dobra. Jezus, sąsiad jedzie. No dobra, to widzę skręty, zakręty będą. No, nie wezmę tego tak. Za mały skręt. <clears throat> Trzeba tak wziąć. Ty, dobra, pięć belek jest. Jest dobrze. Myślałem, że tak będzie słabo, ale jednak jest dobrze. I z sześć będzie chyba, jak... Jezu. Sąsiad, żeby mi nie ukradł beli.
Ci nie ukradnę.
Ale nie ty, jakiś tu inny, bo tu Bela na jego, pra-, prawie że na jego podwórko weszło. I się boję, żeby nie ukradł. Powiesz, że to jego.
I jak pracować, żeby nie upadł ci. Jezus.
Jezu. A ja mówię... Myślałem, że dopiero teraz... Dobra, masz rację, Filip. Masz rację, dobra. No i widzę, te pole sprasujemy i sobie skończymy odcineczek. dwadzieścia osiem minut i do olo. Kurde, mol.
I pięknie. Dobra widzowie, to co? Ja was żegnam, więc co? Do następnego widzowie, cześć!